Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w treningu i zobaczcie, kogo dzisiaj mamy. Edytka, Anetka i zaczynamy trening wspólny. Mam nadzieję, że dziewczyny będą się motywować nawzajem. I startujemy od rozgrzewki. Dobra dziewczyny, stajemy w delikatnym rozkroku. Hop, dłonie na barki i delikatnie krążymy barkami w tył. Oddychamy. Głęboki wdech nosem, wydech ustami. Staramy się złączyć łopatki z tyłu. O właśnie. I 8, oddychajcie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I to samo w przód. Cały ruch do przodu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Głęboki wdech, ręce do boku i teraz delikatnie barki w przód i w tył. Wydech i wdech. Raz i dwa. Wydech i wdech. I 5, 4, hop, 3, 2, 1, luz. Wdech, ręce do boku, wydech jeszcze dwa razy. Wdech i wydech jeszcze raz. Wdech i wydech. Super. Otwieramy ramiona, delikatny rozkrok i zamykamy klatkę piersiową. Chowamy głowę między ręce. Wdech, otwieramy z tyłu, łączymy dłonie, klatka piersiowa mocno do przodu. I jeszcze wdech, wydech. Zaokrąglamy. Wdech i z wydechem mocno staramy się łączyć ręce z tyłu i klatka do przodu. Jeszcze raz wdech, wydech, wdech i wydech. Klatka piersiowa przód i luz. Delikatny rozkrok i przechodzimy raz jedna, raz druga. Ręce na uda, na razie hop. Delikatnie uginamy nogi w kolanach, brzuch napięty, łopatki ściągnięte, uśmiech na twarzach jest. A, super. I bok, ręka, raz, dwa, raz, dwa. Wdech i wydech. I hop, hop. Ciągniemy mocno ręką. Wdech i wydech. I 8, hop. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I luz. I cały czas teraz piętą do pośladka. Raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga. 5, hop. 4, 3, 2, 1 i luz. Zostają ręce na biodrach, zmniejszamy rozkrok i krążymy biodrami mocno do przodu. Wdech i wydech. Raz i dwa. I przód, tył i bok. 5, hop, 4, hop, 3, 2, 1 i druga strona i hopa. 8, hopa, 7, 6, 5, 4, hop, 3, 2, 1 i luz. Delikatnie ręce na uda, kładziemy dłonie i będziemy zaokrąglać mocno plecy. Wydech i wdech, wyciągamy pośladki tył. I raz, i dwa. Raz, dwa. Wydech i wdech. Wydech, wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Zatrzymujemy w dole, kierujemy bark do przeciwnego kolana. Raz jedna strona, raz druga. I 8, hop. 7, 6. Oddychamy. 5, 4, 3, 2, 1. I luz, delikatnie rolujemy, krąg po kręgu i same barki tył. Wdech nosem, wydech ustami. Hopa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hopa. I do przodu. Raz i raz. Hop, do przodu. Wdech i wydech. Jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hopa. Ręce w przód, przed sobą. Robimy na 2 i na 3 otwieramy. Jest raz, dwa, na 3 otwieramy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Mocny wdech. Przy otwarciu klatki piersiowej głęboki wdech. Wdech i wydech. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i hop. Jeszcze 3. Hop. 2. Szeroko. 1. I luz. Delikatnie wdech. I wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Zrobimy sobie takie półprzysiady, tylko przez hip hinge, czyli ugięcie w stawie biodrowym jest tył i góra, spięcie pośladka. Tylko do tyłu biodro i góra. W tył, hop. Tutaj nigdzie, dziewczyny, nie musimy schodzić kolanami, wręcz nie powinnyśmy. Delikatnie pchamy biodra w tył i powrót. Wydech i wdech. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, Dwa. Hopa. 1 i luz. Oddychasz. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech, wydech. Ostatni raz. Wdech, wydech i startujemy z treningiem. Gotowe? No bardzo dobrze. Startujemy z treningiem. Teraz z dziewczynami pokażemy Wam 4 ćwiczenia w tym bloku, które będziemy wykonywały. Delikatny rozkrok, dziewczyny. I będziemy schodzić delikatnie w dół ręce i mocno do góry. To, co tu jest ważne, robimy wdech, wydech, góra. Jak dajemy ręce do góry, to spinamy brzuch i pośladki, dobra? Raz i dwa. Energicznie pracują ręce, mocno wyciągamy. Drugie ćwiczenie, tak zwane heel back, czyli nogi piętą o pośladek, ręce do góry i zaraz będziemy dokładać ręce. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Super. Trzecie ćwiczenie, mini bieg, szeroko nogi rozstawione do boków, ręce z przodu. Raz, otwieramy, zamykamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Super. I czwarte ćwiczenie w tej rundzie. 2 razy pajac i 2 razy boks przód. Chodźcie i będzie raz, dwa i boks, raz, dwa, raz, dwa i przód, raz, dwa. No to tyle. Pamiętamy? Pamiętamy piąteczki. Piąteczki dla Was. Włączam. Super, stoper i zaczynamy. Zaczynamy za 7 sekund. Maszerujemy, startujemy od szerokiego przysiadu. Uwaga. Hopa, ręce dół, góra. Raz, dwa, raz i dwa. Wdech, wydech. Pamiętajcie, że są 20 sekund ćwiczeń. Wykonujemy tak szybko, jak potrafimy przy spięciach mięśni. Hop. Raz, dwa, raz, dwa, jeszcze raz, hop i luz. Maszerujemy. Drugie ćwiczenie będzie to heel back, czyli z piętą do pośladka. Maszerujemy ze spiętym brzuchem. Ręce góra i go. I raz, raz, raz. Wdech, wydech, wdech, wydech. Możemy przyspieszać, jak czujemy, albo zwalniać. Hop. Napięty brzuch, ręce pracują. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Maszerujemy cały czas w ruchu. Ręce pracują. Trzecie ćwiczenie. Bieg szeroki z ramionami. Uwaga. I go. I łączymy, otwieramy. Raz, dwa, raz, dwa. Wydech, wdech, wydech, wdech. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pięknie. 4, 3, 2, 1.
Luz. Przy marszu oddychamy. Uspokajamy oddech. I czwarte ćwiczenie. Dwa razy pajac, dwa razy boks. Go! I raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Hop, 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 hop. Wdech, wydech. Pach, pach. Jeszcze 5 sekund. I raz, dwa, raz, dwa. I luz. Maszerujemy. Drugi raz dokładnie to samo. Uwaga. 3 sekundy. Szeroki rozkrok. Uwaga, ręce dół i góra. Go. Raz, dwa. Wydech. Hop. Dwa. Raz. Proste ręce. Mocno wyciągamy do góry. Tak, jakbyśmy chciały dosięgnąć sufitu. Wdech, wydech. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Super. Marsz. Kolejne ćwiczenie, ten heel back z piętą do pośladka. 3, 2, 1. Ręce góra i go. Hop, hop. Raz, dwa. Ściągamy pięknie ramiona. Spinamy plecy. Wdech, wydech. Raz, dwa, raz, raz, raz. 5, 4, 3, 2, 1. I luz. Maszerujemy. Prosta postawa. Brzuch napięty. I uwaga, szeroko ramiona, będzie szeroki bieg, Boże, ręce przód, hop, raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 hop. Wy mi tu przyspieszacie. Dobrze. Raz, raz, wow! Jeszcze 3, 2, 1. Luz, marsz i pajace. Dwa razy i dwa razy boks przód. 3, 2, 1, go. Raz, dwa i raz, dwa. Wdech, wydech, hop, hop. Raz, dwa i raz, dwa. Raz, dwa i raz, dwa. Hop, hop. Raz, dwa. Wdech, wydech, hop, hop i luz. Delikatnie wdech, wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz wdech, wydech. Brawa dla Was. Piąteczki, jedna, druga, ale porządnie. O, zabolało. Teraz, dziewczyny, mamy minutę przerwy, szybki łyczek wody i startujemy z drugą rundą. Nigdzie nie odchodźcie, możecie w ciągu tej jednej minuty pić i maszerować i czekajcie na nas.
Dobra dziewczyny, już po minucie przerwy startujemy z drugim blokiem. Szybciutko pokażemy, co będzie nas czekało w drugim bloku. Dziewczyny, jedna strona delikatny rozkrok. Wykonujemy kickbok, raz i kolano ściągamy. Raz, kolano, raz, kolano. Tu ważne jest, żebyście podniosły kolano, spięły brzuch, hop. Druga strona to samo, jest bok, kolano, bok, kolano, bok, kolano. Trzecie ćwiczenie. Szeroki rozkrok i będziemy robić całe koło. Raz, dół, raz, w dół. Tutaj ważne jest, żebyście miały plecy wyprostowane. Nie robimy żadnych przysiadów, a już na pewno nie do przodu. Cały ruch jest wypięcie pośladków w tył, tak? Raz, dwa i raz, dwa. I czwarte ćwiczenie. Ręce z przodu, bieg szeroko, wąsko. Raz, dwa, raz, dwa. Gotowe? Piąteczki porządne. O! Włączę stoper i zaczynamy.
Starting session.
Dobra, maszerujemy dziewczyny. Maszerujemy. Pierwsze ćwiczenie. Będzie to do boku, razem z kolanem, szeroko i go. I raz, dwa, wydech, hop. Ściągamy mocno. Niech to będzie porządny punch do boku. Hop. Ręka w piąstkę. Hop. Raz. Wydech. Góra. Raz. Dwa, jeszcze raz. I luz. Maszerujemy. Druga strona to samo. Pamiętamy, że spinamy brzuch w trakcie ćwiczeń. Jeden. I bok. I raz. Góra. Raz. Hop. Wydech. Wydech. Raz. Raz. Wydech. Pach. 6 sekund. Pach. 3, 2, 1. Maszerujemy. W trakcie marszu oddychamy.
Uspokajamy oddech. 3, 2, 1. Szeroki rozkrok i dookoła w prawo, góra. Raz, raz, hop, raz. Wdech, wydech. Tutaj zepnijcie ręce. One mają być takie mocne, nie takie luźne. Hopa. Porządnie, hopa. Dół. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Marsz. Pięknie. I czwarte. Bieg szeroko, wąsko. 3, 2, 1, go. I raz, dwa. O, pięknie. Raz, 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 raz. A, szybko. Jeszcze. Pięknie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I maszerujemy. Druga runda to samo. Czujecie, jak robi się cieplej i milej? Uwaga. I bok. Raz, kolano. Raz, hop, raz, raz. Wydech. Pach, ciach, pach, ciach. Mocniej do boku, mocno na boku. Wydech, kolano, jeszcze jeden. I luz, marsz. Sylwetka wyprostowana, brzuch napięty. Oddychamy, to jest końcóweczka. 3, 2, 1, go. I raz, raz, góra. Ciach, raz, raz. Wydech, hop, wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy. Jeszcze jeden raz. Super. Maszerujemy. Kolejne ćwiczenie, szeroko nogi, całe okrążenia rąk. Uwaga. I go. Prawa. Raz. Hop. Tutaj dajemy pośladki delikatnie w tył. Hop. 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 Jeszcze dobrze. Wdech. Wydech. Marsz. Ostatnie ćwiczenie, bieg. Szeroko, wąsko. 4, 3, 2, 1. Go! Idę do Was, dziewczyny, pobiegać. I tempo. Mały ruch. Ciach, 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 ciach. Staramy się być proste. Pięknie. Jeszcze chwila. Jeszcze sekundkę. 5, 4, 3, 2, 1. I luz. Wdech.
Wydech, wdech, wydech jeszcze raz. Wdech, wydech. Brawo dla dziewczyn, brawo Edyta, brawo Aneta. To by było na tyle, dziewczyny. Wy sobie też piątkę zbijcie. O! Jeżeli macie siły, czas i energię, to można wykonać ten zestaw ćwiczeń jeszcze raz. Jeżeli nie, to jest wystarczające. I zapraszam Was do rozciągania. Stajemy w delikatnym rozkroku. Góra, wdech i wydech. Dwa razy jeszcze. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech, wydech i luz. Jedna noga w przód, palce na siebie, pośladki daleko do tyłu. Opieramy się o nogę, która jest ugięta. Hopa, plecy wyprostowane. Staramy się wyciągnąć nogę. Hop. Obie ręce na drugiej nodze. Aneta. O, właśnie. A, tu jak naciągasz mocniej? A, widzisz, dobra.
Jest właśnie
Wygodniej? No to rób.
bardziej ciągnie wtedy.
Trzymamy. Jeszcze, jeszcze. 3, 2, dobra, 1. Luz, wdech i z wydechem. Druga noga. Staramy się tutaj prostować fajnie plecy, łopatki ściągamy. Noga wyprostowana, ciągniemy w dół. Czujemy cały tyłek, nam się bardzo dobrze rozciąga. Hopa. I luz. Hopa. Stajemy w delikatnym rozkroku. Ręce na biodra. I będziemy przechodzić delikatnie w jedną stronę. Hop. Góra i druga. Tutaj prostujemy nogę, ciągniemy pośladki w tył. Nigdzie do przodu, do tyłu, żeby poczuć wewnętrzną stronę uda, jak się pięknie rozciąga. Raz i dwa. Wydech, wdech, wydech i wdech. Jeszcze. 4, hop. 3, 2, 1. I luz. Hopa. Chodźcie do ściany. Wy dziewczyny do ściany, ja będę stała tutaj. Chwytamy za stopę. Hop, o. Na tyle, ile jest to oczywiście możliwe. I trzymamy. O, dobrze jest, dobrze jest, Edytko. Hop, trzymamy chwilę. Niech nam się przody ud pięknie rozciągną. Wdech i wydech. Przyciągamy teraz tą samą nogę do siebie. I trzymamy. 3, 2, 1.
Masz łatwiej, bo masz wolną tak.
I luz. <laughs> Tak. Opa. I druga strona. Staramy się chwycić. O, właśnie. Brzuch napięty, plecy wyprostowane. Ciągniemy biodro do przodu. Super. I noga do siebie.
3, 2, 1 i luz. Super. Wdech. I z wydechem zaokrąglamy mocno plecy. Wdech. Wydech, mocno klatka piersiowa do przodu. Jeszcze dwa razy. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech, klatka piersiowa przód. I luz, ręce wzdłuż tułowia. Jedna ręka idzie wzdłuż nogi, w dół, druga ręka do góry. Mocno otwieramy. Cały bok dociągamy. Wdech, wydech, druga strona. Hopa, wdech, wydech. Jeszcze po jednym razie. Raz jedna. Wdech i wydech. Druga strona. Góra i luz. Wdech z wydechem. Kładziemy jedną rękę na głowę, druga ręka wzdłuż tułowia. Skłon boczny, skręt i w dół pod pachę. Góra, wdech. Druga ręka, skłon boczny, skręt i w dół pod pachę. Jakaś pszczoła nam wleciała. Góra, wdech, wydech, brodę do klatki piersiowej. I luz. Góra, wdech. I wydech jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech, wydech i dziękujemy bardzo. Brawa dla Was, brawo dla Edytki, brawo dla Anetki. Dziękujemy bardzo. Widzimy się na kolejnych treningach. Trzymajcie się. Pa!